Lublin, a stare miasto i getto to dzielnicy, to była kopalnia do fotografii, ale w ten czas to się wydawało, że to całe życie będzie, że to nie śpieszyło się, nikt tego nie chce. Ten mój dorobek uważam dzisiaj za bardzo cenny, bo to jednak były dokumenty podpatrzone z zainteresowaniem. Wchłonąłem w ten środek żydowski, nawet miałem tam przyjaciół. No, później miałem laboranta Żyda, młodego. Naprawdę w ten czas nie zdawałem sprawy, to traktowałem jako dokument. A to traktowałem jako moją sztukę, a tamto traktowałem jako słowo, nie dokument. I tego miałem sporo, bo robiłem w Kazimierzu i w Lublinie na Starym Mieście. Podzamcze. Mówiąc językiem człowieka jakiegoś wrażliwego, to było genialne do malowania, do fotografowania. Ten prymityw, ten strój, ten ubiór, ten wygląd zarośnięty, te bardzo ubogie, drewniane chałupy właśnie na Podzamczu. Właściwie się zaczynało od bramy na Podzamczu. I tam oczywiście to było bez kanalizacji, byli szewcy, krawcy i oni mieli taki kąt do spania dosłownie. Właściwie ten Lublin w tamtym miejscu to był jakby wstążką opasany takimi wąskimi uliczkami, tymi drewnianymi, tymi, przepraszam, pachnącymi ludźmi jak gdyby nie z tego kraju. Tam się, przepraszam, Polacy nie szmendali, bo to było dla ludzi niektórych obrzydliwe i smrodliwe. Ja lubiałem właśnie tamte miejsca. Tam prawdziwi ludzie, oni nie chodzili w ogóle nigdzie. Oni spali, wszystko tam robili, a tam daleko to ich to nie obchodziło. To tak jak mnie kiedyś Gąsiorowski z Lublina się przyjaźniłem, malarz, który skończył Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie.
Opowiadał, że w Paryżu niektórzy mieszkania nigdy nie byli po drugiej stronie Sekwany. No to nie do wiary. Tak mi się wydaje, że oni też, część, nigdy nie było tam, do bramy krakowskiej nie chodzili. To były małe tereny, ale one miały pewien nastrój inny. Już na przykład tam się nie spotkało nigdy, nigdzie żadnego księdza. Jednocześnie była architektura, był ciekawy stafaż i była ten moment zarobków. Oczywiście Żydzi zawsze mieli talent do handlu. Mała część zamieniała się w tych rzemieślników, natomiast większość handlowała. Zatem jak ten handel wyglądał, przede wszystkim były to sprawy konsumpcyjne. Ale były na przykład takie jedzenia, makie gigi na przykład, to było z maku zrobione, takie na wschodni. Były jabłka marynowane, każdy dom miał jakiegoś chłopa i w tych fotografiach moich różnych to jest jak rano o świcie, czy tam w jakichś wczesnych bardzo godzinach przechodzili i pamiętam, do mojego domu też przenosili. Znakomite masło, znakomite sery, wędliny własnych wyrobów i tak dalej. Robili to w bardzo prymitywny sposób. Lodówek nie było i katastrofy z tego powodu nie było. Nie tylko Żydzi handlowali, ale i wieś żyła z tego miasta w sposób, którego dzisiaj nie ma. Ale to jest folklor bardzo fotogeniczny. Gdyby nie Ziółkowskie, to ja bym w ten czas za to się tak nie zabrał, za to fotografowanie. To nie była pasja. To było taki spacerek sobie.